Dzisiaj odzyskamy naszą ojczyznę, a wraz z nią nasze dziedzictwo.
StarCraft dwa, dodatek Void, gram trzy v trzy, trzy versus trzy. Złota Liga, już pierwsza ósemka, druga sekcja. No normalnie to byłoby już niedaleko tej mojej platyny, ale nie wiem, jak to teraz potem poprawię i zmianie yy, rankingów, jak to działa, na jakich zasadach, zobaczymy. Tradycyjnie szesnasta próba, leci exp, tak. Już możemy wysyłać, nie wiem, ten tutaj nie robi, ale jemu łatwiej będzie tu się bronić, więc weźmiemy tą dalszą. No i jak zwykle, szybko, szybko, jeszcze raz szybciej. O, jedno mi się leniła próbka. Pośpiech, pośpiech. Tak. No, byleby nam tutaj jakoś za wcześnie nie zaatakowali. O, tu zrobimy jak najszybciej otwieranie gatewayu, gatewaya. Bramy po prostu. O, już, już są, już są.
Baza twoich sojuszników jest oblężona.
Twoi sojusznicy walczą. Potrzeba... Baza jest atakowana.
Matko, ty tu. I ty tu. I ty tu. Dobra, tu musimy iść. Prze- Go, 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 go. Go, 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 go. Go, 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 go. Czemu on nas tu prowadzi? No trudno, idziemy z nim. Skoro już tak wybrał.
Twoi sojusznicy walczą.
Pośpiech, pośpiech.
Twoi sojusznicy walczą. Baza twoich sojuszników jest oblężona. Twoi sojusznicy walczą.
I biegiem. Jednostki niewidoczne musimy postawić. Znaczy zrobić obserwera jak najszybciej. A i straciłem niepotrzebnie.
Druga. Księga. Druga. Tato. Bajka druga.
Mhm. Dobrze. Synek mi tutaj, mój dwuletni synek mi tutaj po, podpowiada, że bajkę ogląda.
Ulepszenie zakończone.
Mam nadzieję tylko, że nie będzie lotnictwa zbyt dużego, bo
Pole minerałów
chciałbym tym razem zaatakować z ziemi. Tutaj sobie zrobimy odkrywaczkę. Potrzebuję co najmniej jeszcze do moich celów dwóch gatewayów.
Twoi sojusznicy walczą.
Po co on poszedł tam? Ja nie wiem. Sam.
Twoi sojusznicy walczą. Niewystarczająca ilość minerałów.
Domy. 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 Domy.
Baza twoich sojuszników jest oblężona. Twoje próbniki są... Baza twoich sojuszników jest oblężona. Minerałów wyczerpana. Twoi sojusznicy walczą. Musisz przyzwać dodatkowy pylon. Ulepsz... Pole minerałów. Badania zakończone.
No i dojeżdżamy przynajmniej jednego. On tam będzie próbował nas tam przejąć.
Twoi sojusznicy walczą. Jest oblężona.
Baza Twoich sojuszników jest oblężona. Twoi sojusznicy walczą.
Jeśli mają czym tam, mogliby zaatakować, tak? Kurde, chyba nic nie mówiłem przez dłuższy czas, ale... Ale po prostu zdębiałem, no. Tyle się działo. O, jeszcze tam zachodzi.
Baza jest atakowana. Niewystarczająca ilość minerałów. Niewystarczająca ilość minerałów. Pole minerałów wyczerpane.
Wyraź swą wolę. Jesteśmy jednością.
Niewystarczająca ilość minerałów. Twoi sojusznicy walczą. Pole minerałów wyczerpane.
Jestem głosem zaćmienia.
Pole minerałów wyczerpane. Baza twoich sojuszników jest oblężona. Ulepszenie zakończone. Twoi sojusznicy walczą. Baza twoich sojuszników jest oblężona. Twoi sojusznicy walczą. Baza twoich sojuszników jest oblężona. Twoi sojusznicy walczą.
Co ten czerwony?
Baza twoich sojuszników jest oblężona.
Twoi sojusznicy walczą. Baza twoich sojuszników jest oblężona. Twoi sojusznicy walczą. Należy to umieścić z powrotem.
Jestem tu.
Twoi sojusznicy walczą. Twoi sojusznicy walczą.
No, wreszcie, kurde. A muszę się nauczyć w trakcie emocji, żeby mówić, bo yy, to troszeczkę pogubiłem się w tym wszystkim. Takie skupienie pełne na Lejra mu zniszczyliśmy. Tamten robił jakiś rozpaczliwy atak, ale to już będzie ich finito. Wybijemy mu worki i nie będzie miał supply block, tak zwany. Nie będzie z czego budować.
Baza twoich sojuszników jest oblężona. Należy to umieścić. Twoi sojusznicy walczą. Baza twoich sojuszników jest oblężona. Twoi sojusznicy walczą.
Jestem tu, w mroku.
Baza jest atakowana. Baza, baza jest atakowana.
Dobra, wybijemy i dopiero się zajmiemy tam.
Baza jest atakowana. Baza twoich sojuszników jest oblężona. Twoi sojusznicy walczą. Nasz pylon jest atakowany.
Wykorzystaj
Baza twoich sojuszników jest oblężona. Twoi sojusznicy, twoje wojowniki są atakowane. Baza jest atakowana.
Baza twoich sojuszników jest oblężona. Baza jest atakowana. Baza twoich sojusznicy walczą. Oblężona. Twoi sojusznicy walczą.
No i po prostu go wybijemy, aż mu wszystko zniknie.
Baza twoich sojuszników jest oblężona.
Jeśli tak jest.
Twoi sojusznicy walczą. Baza twoich sojuszników jest oblężona. Twoje wojniki są atakowane.
I to będzie jego koniec. To jest ostatnia jego armia, nie ma tu żadnych szans. Nie mógł tego wygrać. No, <clears throat> ładna była walka. W ogóle w żadną technologię nie poszedłem, e, bo mieli bardzo dużo tych. No mogłem pójść w lotnictwo, ale wystarczyło to, co było.